No. No nieźle, po prostu nie wiem, co się dzieje takiego, że takie cyrki ostatnio. Dzisiaj już taki zrelaksowany, bo z mojego studia w ogóle wszystko działa, ja w ogóle wyluzowany, a tu ząg. Nie idzie w ogóle, klucz strumienia jakiś zupełnie dziwny. No dobra, spróbujemy to uratować, mam nadzieję. Napisz mi proszę, czy jestem na żywo teraz, bo może wreszcie coś się zadzieje. Monika Król mi z Chicago już zadzwoniła. Piękne te czasy tak w ogóle. Monika zadzwoniła do mnie z Chicago, <laughs> żeby mi powiedzieć, że gdzieś tam jestem, gdzieś mnie nie ma, więc bądźmy dobrej myśli, bo po co być złej. Lepiej późno niż później. Czyli w ogóle to tych naszych zdań, powiedzeń się pojawiło już całkiem, całkiem sporo. Moi drodzy, jest niedziela, możemy sobie pozwolić na lekkie opóźnienie, czyż nie? Prawda czy prawda? <laughs> Dobra. Czyli jestem jednak na żywo. No dobra. Dobra, to bądźmy dobrej myśli zatem. A jest dzisiaj, moi drodzy, 17 dzień listopada już. Niedziela, 322 dzień roku, 46 tydzień nam się dzisiaj kończy, a ja się śmieję. <laughs> A zaraz ci powiem dlaczego. Światowy Dzień Pamięci o Ofiarach Wypadków Drogowych, Światowy Dzień Ubogich, Dzień Studenta dzisiaj, to mój, bo ja studiuję teraz. <laughs> Światowy Dzień Wcześniaka, Ogólnopolski Dzień Bez Długów, Dzień Czarnego Kota i Dzień Baklawy. Dzień Bez Długów to też ważny dzień, żeby się Pozbyć ich po prostu. Inteligencja jest tą przyprawą, która z najpospolitszych rzeczy robi cuda, powiedziała Maria Dąbrowska. Do końca roku, moi drodzy, jeszcze 44 dni. Jak myślisz, to dużo czy mało? Będę musiał chyba zrobić ankietę, ale nie jutro, bo jutro będzie Ania, a ja będę w samolocie. A dzisiaj dzień potrwa 8 godzin 40 minut, czyli jest dłuższy od najkrótszego jeszcze o 58 minut i o tyle nam się skróci. 33 dni do końca jesieni i może na tyle dzisiaj z tych wiadomości takich. Słońce wzejdzie o 7:01 i to pewnie gdzieś na terenie Warszawy, bo to się różnie dzieje w różnych miejscach w Polsce. Ale uśmiecham się dlatego, bo przymierzam się już do tego, żeby z Marcinem usiąść do tego klucza transmisji od dłuższego czasu i nie wychodzi, więc może dzisiaj w czasie szkolenia Persolo gdzieś tam w przerwie znajdziemy miejsce, żeby czas i miejsce, żeby to wreszcie zrobić i żeby to ujednolicić. Marcin, nie wiem, czy jesteś dzisiaj, ale dzisiaj nas to po prostu czeka i nie ma innego wyjścia, tylko trzeba to wreszcie zrobić, bo się pozmieniały różnego rodzaju algorytmy, zarówno na Facebooku, jak i w Restreamie się pozmieniało, więc trzeba po prostu się dostosować do rzeczy, których zmienić nie możemy. A teraz się uśmiechnij, pokaż zębom świat, bo co? Bo puścimy sobie intro. Wszystko z opóźnieniem, ale co tam? Co tam?
Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty?
Ja nie wiem, czy nie otworzyłem przypadkiem puszki Pandory, wyświetlając na początku tę grafikę z ciastkiem i dzisiaj wszystkim gdzieś tam ślinka pociekła od rana i będą szukać jakiejś dobrej piekarni, żeby znaleźć takie ciastko, ale to też jest pewnego rodzaju samodyscyplina, żeby go nie zjeść, żeby go mieć. To <laughs> takie śmieszne trochę. Zjeść ciastko, czy nie zjeść ciastka? Czy mieć ciastko? Zjeść ciastko, czy mieć ciastko? <laughs> Fajne takie, <laughs> zawsze jakoś mnie to tak bawi trochę. Dobra, moi drodzy, dzisiaj herbata oczywiście. Herbata z klubowego kubka.
Już jutro o godzinie 6 rano, czyli za 24 godziny będę w samolocie na Maltę, ponownie potem znowu w piątek przylatuję na szkolenie, w poniedziałek znowu lecę i tak już do 20 grudnia zostanę na Malcie. A dzisiaj, moi drodzy, dobra, powiem, kto prawidłowo wytypował wczoraj liczbę osób. Zbigniew Paliwoda. Ja nie wiem, czy Zbigniew dzisiaj jest, ale jest z nami od 12 grudnia 2018 roku. Jeżeli Zbigniew to słyszy, to na pewno napisze mi maila na kontakt@klub555.pl i napiszę do godziny 8 rano adres, żeby otrzymać książkę, na przykład Obudź się. Wyślemy mu. A urodziny dzisiaj mają. Ja w ogóle chciałbym przeprosić dwie dziewczyny, gdzie wczoraj miałem dla nich też ogłosić ich urodziny i nie wiem, jak to się stało, że mi to umknęło. I Katarzyna Kamionka i Magdalena Halot wczoraj miały obie urodziny. I uwaga, to właśnie Kasia Kamionka jest współautorką tej pięknej piosenki, którą Marcin Skaba mi wysłał, który zresztą, którą wam prezentowałem. I no, generalnie dzisiaj nie zdążyłem jej ściągnąć, żeby ją zaprezentować, ale może przy okazji znowu się pojawi. A urodziny dzisiaj mają jeszcze Iga Zaborska, Magda Ostolska, Gosia Kulpa, która miała specjalnie wstać na to, żeby być w klubie dzisiaj rano, Bogumiła Wołoszyn i Elżbieta Żuchowska-Pezda, która też napisała mi takie zdanie, że poranne fluidy, które wysyłam w czasie porannych spotkań, są czymś takim, jakby mżył najdrobniejszy deszcz, w którym idziemy i nie wiemy, że pada, a potem nagle czujemy, że nie czujemy, że pada, a potem nagle czujesz, że przemokło się do samego serca, cytując Anię Frankowską. To napisała Elżbieta. I dla nich wszystkich, również z przeproszeniem dla Kasi Kamionki i Magdy Halot za to, że nie było wczoraj. Nie wiem, ja po prostu wczoraj w Niemczech może trochę byłem zmęczony. Nie wiem, dostaję bardzo dużo tych informacji i gdzieś tam czasami coś umknie. Muszę sobie zrobić jakiś system do tego i będzie dobrze. Dla nich wszystkich happy birthday to you. Gdzieś tam ten głos się zawahał chyba w jednym miejscu. Ale ja poprawię się. <laughs> Dla nich wszystkich najlepsze życzenia długiego, szczęśliwego, zdrowego, bogatego, mądrego, pięknego, szczęśliwego i spełnionego życia. To tyle na początku i widzę, że wszystko już chyba działa. Nie mam już innych informacji. Widzę, że jednak jakieś tam osoby dzisiaj są, może nie tyle co zawsze, ale Bądźmy dobrej myśli. Pamiętaj, że możesz mi wysyłać zdania, które cię dotknęły kiedykolwiek w klubie 555 na kontakt@klub555, a ja stworzę z tego może jakieś dzieło, może jakąś książkę z grafikami, gdzie to będą takie zdania, które towarzyszą nam w klubie 555 od zawsze. Na przykład jestem w klubie, bo lubię, czy pokaż zębom świat, czy temu podobne zdania. A my już dzisiaj przejdźmy do normalnego dzisiaj klubu. Zamykamy dzisiaj ten tydzień z nawykiem bądź zdyscyplinowany i wytrwały. I napisałem w zapowiedzi, możesz albo zjeść ciastko, albo mieć ciastko. Ty wybierasz. W samodyscyplinie przysłowiowe zjedzenie ciastka to często wielka pokusa. Jak z nią wygrać? Właśnie. Będzie trochę motywacji, a ja jeszcze tylko chciałbym powiedzieć, że cudne, naprawdę cudne komentarze, dziewczyny i chłopaki. Piszecie do mnie komentarze, pomimo że Facebook pozmieniał to wszystko, to jednak wysyłacie. Wysyłacie mi historię, ja jestem za to mega, mega wdzięczny. Ciekaw jestem, czy serduszka dzisiaj działają. Działają? Ja, działają! Uuu! To możemy sprawdzić od razu na przykład inne, bo takie też mają niby działać. O, takie też coś działa. Nauczyłem się <laughs> ostatnio takich genialnych rzeczy. Na przykład teraz powinny spaść konfetti. Jest! Ha! I uwaga, można jeszcze balony wywołać. Oj, są balony. I jeszcze można wywołać lasery. Spróbujemy, czy to zadziała. Tak trzeba zrobić. Znak miłości działa. Ha! Ale mnie to kręci. Niesamowite. Ale póki co serduszka dla wszystkich tych, co mają urodziny, również z przeprosinami. Działa jak ta lala. <laughs> Cieszę się, dobrze mi to robi, robi mi to dzień. Napisała Renia Lewandowska, Monika Król napisała: zjeść ciastko i mieć ciastko. Tego frazeologizmu używamy, gdy chcemy powiedzieć, że nie można mieć więcej niż to możliwe, że pewne wybory niosą ze sobą nieodwołalne konsekwencje, że niektóre działania wykluczają się wzajemnie. Renia Lewandowska zacytowała Teodora Roosevelta. Każdy z nas musi się zużyć albo zardzewieć. Ja tam wolę się zużyć. Ja chyba też. Magda Manka pięknie napisała i Ania Mikulska, i Agnieszka Czech. Ale dziewczyny, ja już nie mam za bardzo czasu, żeby to przeczytać. Irenia Jakubowska. Irenia Lewandowska. Ale może właśnie to zdanie, które wysłała Renia Lewandowska, cytując Willa Smitha.
Codziennie budzę się pełen nadziei, z pozytywnym nastawieniem, że każdy dzień będzie lepszy niż wczoraj. Moją misją jest zarażanie ludzi tą pozytywnością. Myślę, że mogę wywołać epidemię. Will Smith. Ale ja bym się pod tym też mógł podpisać. Z pozytywnym nastawieniem, że każdy dzień będzie lepszy niż wczoraj. Moją misją jest zarażanie ludzi tą pozytywnością. Myślę, że mogę wywołać epidemię. Każdy z nas może taką wyzwolić, może i wywołać epidemię. Pod warunkiem, że zacznie pewne dobre rzeczy robić. Pokusy są jak złote sny, pisze Agnieszka Czech, które testują naszą wytrwałość i skupienie na celu. Pokonywanie dzięki zdyscyplinowaniu i silnej woli rozpalają płomień, pokonywane rozpalają płomień, w którego świetle gaśnie ich czar. Pokusy to przeszkody, które uczą nas cierpliwości i samokontroli. Samodyscyplina jest mostem tkanym z nadziei, który łączy brzeg pragnień z wyspą spełnionych marzeń. Nie poddawaj się, bo wielkie rzeczy rosną w cieniu cierpliwości, jak kwiaty na niekończących się polach nadziei. Pięknie to napisałaś, Agnieszka, pięknie. Cieszę się, że jesteśmy tutaj teraz razem. Wyjście z twojego umysłu wiedzie poprzez świat. Historia autora Matta Haiga. Gra jeszcze nam muzyka Morning Tea, ale właśnie się kończy i mogę już włączyć jakąś inną, na przykład tę. W wieku 32 lat Ludwig van Beethoven mierzył się z szybko postępującą głuchotą. W listach do braci wyrażał żal, że ludzie oceniają go jako nieprzyjaznego, zgryźliwego lub mizantropa, podczas gdy w rzeczywistości targała nim rozpacz. Pisał, że czuje się beznadziejnym przypadkiem, bo niewiele komponuje, bo trochę tak jakby Szekspir nazywał siebie próżniakiem, ponieważ pisanie Hamleta zajmuje mu tyle czasu. Beethoven wspominał o tym, że przebywając na wsi widział, jak ktoś śpiewa lub pastuszek gra na fujarce, ale nie był w stanie nic usłyszeć. Skończyłbym z sobą, gdyby nie powstrzymywała mnie sztuka. Niemożliwością wydawało się opuścić ten świat, dopóki nie stworzyłem wszystkiego, do czego zostałem powołany. Gdyby nie powstrzymywała mnie sztuka.
Zwróć uwagę na to piękne zdanie. Niemożliwością wydawało się opuścić ten świat, dopóki nie stworzyłem wszystkiego, do czego zostałem powołany. Pozostał więc przy życiu i mimo postępującej głuchoty, niewiarygodnej tortury dla niewiarygodnego muzyka nadal tworzył. Co więcej, niektóre z jego najwspanialszych dzieł, między innymi cudownie posępna i klimatyczna sonata fortepianowa numer 14, zwana Księżycową, powstały, gdy był już zupełnie głuchy. Z jednej strony to tragiczne, że człowiek, którego kompozycje należą do najsłynniejszych utworów na świecie, sam nie mógł usłyszeć wielu z nich. Z drugiej strony miał pasję, a historia sztuki pełna jest osób wrażliwych, których otuchę i poczucie sensu przynosiła tworzona przez nie sztuka. Od Emily Dickinson po George O'Keeffe. Nie musimy komponować sonat fortepianowych, ale potrzebujemy zanurzenia się w swoich pasjach. Znajdź pasję dorównującą wielkością twojemu lękowi. To może jest to zdanie, które warto zachować jako klubowe. Znajdź pasję dorównującą wielkością twojemu lękowi, napisał Matt Haig. Kończymy teraz tydzień z nawykiem bądź zdyscyplinowany i wytrwały. To bardzo wymagający nawyk, a jednocześnie najważniejszy ze wszystkich chyba klubowych nawyków. Bez niego żaden z pozostałych nie zadziała. Z nim zadziałają pozostałe 12. Musisz pamiętać, że samodyscyplinę należy wprowadzać stopniowo. Nie można od razu narzucić sobie zbyt wiele, bo wtedy porażka jest prawie pewna. Niemniej jednak, nawet kiedy dążysz do celu zaczynając od małych kroków, warto wziąć pod uwagę, że i tak ci się będą zdarzały potknięcia. Czasami polegniesz i skusisz się na słodkie. A czasem sobie odpuścisz i nie pójdziesz na trening. Mi też to się zdarza. Mimo to nie poddaję się. To jest normalne. Najważniejsze, żeby się z tego powodu nie umartwiać, nie biczować. Iść po prostu dalej. Przecież nie zaczynasz już tego od początku, tylko od miejsca, w którym przerwałeś. I po prostu możesz to kontynuować. Wybaczaj sobie drobne wpadki i nie katuj się z tego powodu, nie rezygnuj. Oczywiście będą się pojawiać pokusy, żeby sobie odpuścić. Jest wielce prawdopodobne, że po jakimś czasie twój wewnętrzny krytyk zacznie w tobie marudzić twoim własnym głosem: a po co ci to? No i co należy wtedy zrobić? A no właśnie odpowiedzieć sobie na to pytanie. Po co to właściwie robisz? Dlaczego? Jakie jest twoje why? Czyli jaka jest twoja motywacja? Jakie jest twoje dlaczego? To właśnie dlatego, Ja nie wiem, czy zrobiliśmy to w wyzwaniu Twój najlepszy rok, żeby napisać jak najwięcej powodów, dlaczego to ma być Twój najlepszy rok, ale jutro o godzinie 19 się spotykamy na kolejnym spotkaniu i jutro będzie bardzo, bardzo bogato i grubo. Jakie będzie Twoje dlaczego? To właśnie ilekroć zaczynamy coś i coś chcemy osiągnąć i zrobić. Dzwoneczek mój się odezwał, bo dzisiaj go nie użyłem. Jeżeli za każdym razem chcemy coś zrobić, to trzeba najpierw napisać swoje motywy. Dlaczego? Im więcej będziesz miał argumentów, tym słabsza będzie pokusa, żeby się poddać. I nawet jak przerwiesz, to zerkasz wtedy do swojej listy i idziesz dalej. Zawsze miej przed oczami wizję końcową, cel, do którego zmierzasz. Czy zamienisz go na chwilową przyjemność i wygodę? Jak bardzo jest ten cel dla ciebie ważny? Ja w takich chwilach zadaję sobie jedno pytanie. Czy chcę moją nagrodę już teraz, czyli to ciastko, które zjem? Czy wielką, gdy dotrę do wyznaczonego celu i osiągnę to, co chcę osiągnąć? Bardzo pomaga, jeśli cel, do którego zmierzamy, związany jest z naszą pasją, bo to w zasadzie eliminuje większość wątpliwości po drodze i daje siłę, której do przejścia tej drogi, której potrzebujemy. Dlatego też szukajmy czegoś, co nas uskrzydla. Przy czym, tak jak miało to miejsce w przypadku naszej historii, przy czym szybciej zabije nam serce. Bo może się okazać, że dzięki temu łatwiej będzie nam się realizować. I realizować te nawet dla nas bardziej wymagające cele. I oczywiście nie wszystko można zastąpić pasją, bo niektóre cele, które chcemy osiągnąć, na przykład zrzucić wagę, czy przestać palić, czy robić jakieś rzeczy, czy przestać robić, czy wyrzeźbić sobie ciało, czy coś takiego, to oczywiście, że warto włożyć w to dużo serca i dużo pasji. Ale to, czego dotyczył dzisiaj klub, to właśnie bardziej dotyczyło pewnego rodzaju spełnienia w naszym życiu. I to zdanie, które przeczytałem dzisiaj, dla mnie jest po prostu niesamowite. Niemożliwością wydaje mi się opuścić ten świat, dopóki nie stworzę wszystkiego, do czego czuję się powołany. Oj, jak dotknęło to mojego serca. Bo ja wiem, do czego jestem powołany.
Ja to wiem i może to taki sygnał dla mnie w tej historii, że powinienem włożyć w to teraz więcej serca. Ale bez twojej pomocy na pewno mi się to nie uda. Tak myślę. Ja wiem, do czego jestem powołany. I teraz trzeba włożyć w to więcej serca. Spełnienie jest czymś pięknym, pisze Dorota Kasprzyk. Wybaczcie dzisiaj te potknięcia, proszę. Ja już dzisiaj naprawdę z tym Marcinem usiądę i popracuję nad tym, żeby na pewno nie było więcej wpadek. Jutro będzie prawdopodobnie Ania, bo ja będę siedział w samolocie i zmierzał gdzieś tam w stronę Malty. Spotkam cudnych ludzi na Malcie. Dziękuję za tego maila, oczywiście, że się odezwę. Dziękuję za dzisiaj. Mateusz pisze, ja miesiąc i 7 dni temu przestałem palić. Mateusz, to było pod wpływem klubu, czy tak w ogóle? Bo Dawid Góra na przykład przestał palić pod wpływem klubu już... Kiedy to było, rok temu? <laughs> Bo już sam nie pamiętam. To było jakoś tak koło roku temu. Nie wiem, czy Dawid dzisiaj jest, ale jakoś tak rok temu chyba Dawid rzucił palenie. No Mateusz, napisz mi proszę, czy to było pod wpływem klubu, czy po prostu tak rzuciłeś. Dziękuję za dzisiaj. Jutro o 5:55 klub będzie, mam nadzieję. A pojutrze, mam nadzieję, taką znaczy podjąłem decyzję, ale tutaj bo takiej 100% pewności to my nie możemy w zasadzie mieć chyba, nie? To byłoby takie <laughs> aroganckie troszeczkę. Nie, na pewno będę. Coś się może wydarzyć zawsze. Więc mam nadzieję, że się nie wydarzy i będę. Dziękuję za dzisiaj. Mateusz mi jakoś chyba zniknął, więc trudno. Dobra, trzymajcie się. Do jutra. Do pojutra i później. A we wtorek będziemy mieli bardzo ważny webinar o 19:00 na temat nowej formy lokalnych klubów 555 i na ten webinar zapraszam. Jeżeli chcesz dostać link do tego, to też napisz mi maila, ale ja jeszcze we wtorek rano w klubie podam link do zapisów na ten webinar na temat nowej formy lokalnych klubów 555. To jest właśnie to, o czym dzisiaj powiedziałem, że wiem, do czego jestem powołany. To jest jedna z tych rzeczy. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć, cześć, cześć. Teraz jeszcze to ciastko będzie.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Day.